Cześć, witajcie w 186. marketingowym podsumowaniu tygodnia. Dzisiaj 6 newsów, które dla Was przygotowałem, będą głównie dotyczyć Instagrama i TikToka, ale zaczniemy sobie od nowości, czy właściwie planowanych nowościach na Facebooku, a zakończymy na funkcjonalności, którą właśnie do ekosystemu Facebooka wprowadziło Shopify, czyli popularna platforma e-commerce'owa. Jeśli ktoś z Was tego by nie wiedział. Standardowo zachęcam Was do komentowania tego live'a. W opisie znajdziecie linki do wszystkich newsów, które będą dzisiaj omówione. A ja bez przedłużania przejdę właśnie do pierwszej nowości, czyli czegoś, czego wszyscy mogliśmy się spodziewać. Facebook pracuje już nad kopią Clubhouse, a przynajmniej tak donosi jeden z pracowników, który woli zachować anonimowość i opowiedział o tym właśnie publicznie w jakimś wywiadzie, zdradził tutaj dziennikarzom New York Timesa, o właśnie, że Facebook zatrudnił szereg osób do nowego zespołu, który ma właśnie pracować nad tym, aby taka kopia Clubhouse'a powstała. W wielkim skrócie dla tych, którzy jakimś cudem nie słyszeli jeszcze tej aplikacji. Jest to obecnie chyba najbardziej popularna, najbardziej trendująca aplikacja społecznościowa. Polega na pokojach, w których można ze sobą rozmawiać. Jest to aplikacja tylko audio. Można rozmawiać albo się po prostu przysłuchiwać takim rozmowom. Są grupy, pokoje tematyczne i tam prowadzone są dyskusje na różne tematy. Facebook teoretycznie ma już podłoże pod to, żeby coś takiego odpalić, ponieważ są Messenger Rooms, gdzie możemy na rozmowach wideo prowadzić. Oczywiście można też w sumie nie łączyć się z wideo i rzeczywiście też pogadać na takiej samej zasadzie jak w Clubhouse. Przy czym w przypadku tej drugiej aplikacji jest to no tak wbudowane w całą identyfikację tej aplikacji, w całe jej takie serce. Ona jest od A do Z stworzona właśnie pod takie rozmowy głosowe, a na Facebooku po prostu jest to jedna z wielu, wielu, wielu dostępnych opcji. W takim razie możemy spodziewać się jakiejś przebudowy Messenger Rooms lub jakiejś wariacji na ten temat, a może najpierw Facebook postanowi wyruszyć z własną, z odrębną aplikacją, nie wbudowywanie tej funkcjonalności w natywnego Facebooka, chociaż osobiście wątpię, że odpalą do tego osobną mapkę. Albo ewentualnie zrobią to i szybko potem ruszy wbudowana wersja Facebooka, żeby po prostu to już na starcie miało więcej użytkowników. Judy wita się z nami na Facebooku, hej. A ja przejdę do kolejnego newsa, tym razem właśnie o Instagramie i nowościach w live'ach na Instagramie. 3 lutego odbywało się, czy w zasadzie można nawet wcześniej, to jest filmik z 3 lutego, fragment z programu Late with Lily Sain, pewnego amerykańskiego takiego show, talk show, w którym właśnie gościem był Adam Mosseri, CEO Instagrama. I opowiadał on tutaj, zdradził prowadzącej ekskluzywnie, zupełnie przypadkiem i w nieplanowany sposób, spontanicznie ogłosił nową funkcjonalność na Instagramie, którą też już Wam sugerowałem, pokazywałem takie domniemywania wcześniej, a mianowicie live'y w więcej niż dwie osoby na Instagram Live'ie. I tutaj w tym filmie on pokazuje, że jest to możliwe i że już to jest działająca opcja. Zachęca ją do dołączenia do live'a. Po chwili prowadząca dołącza, są we dwójkę, czyli tak jak normalnie można to robić teraz na Instagramie. Natomiast po chwili tam jeszcze proszę o dołączenie trzecią osobę. O, i trzecia osoba się dołącza do tego live'a, co widać na ekranie. Dzieli się on w następujący sposób, że jedna osoba jest do góry, dwie na dole. Mogą być to też cztery osoby i bodajże to jest aktualny limit, czyli dwukrotnie więcej niż obecnie. Co ważne w tym newsie to to, że pan Adam Mosseri zdradził, że ta funkcjonalność jest w pełni gotowa, co zresztą zaprezentował, i że zostanie wdrożona do aplikacji w ciągu najbliższych kilku tygodni, możliwe, że nawet jeszcze w tym miesiącu. Co jeszcze innego z Instagrama, a mianowicie z Reelsów, czyli tej kopii TikToka, to to, że mamy już pewien okres czasu po tym, kiedy ta funkcjonalność została wdrożona, to może nie, no bo ona już jest od dawna na jakichś tam testowych rynkach, natomiast od około pół roku jest dostępna trochę bardziej globalnie, jeszcze nie we wszystkich krajach, ale w wielu już tak i ma coraz więcej użytkowników ta funkcjonalność, co pozwoliło Instagramowi nauczyć się na błędach i jedną z takich lekcji było to, że skoro to jest kopia TikToka i działa w taki sam sposób, wygląda tak samo, to po co tworzyć dwa razy tą samą treść? I po prostu ludzie wrzucali filmiki z TikToka tutaj, pobierali swój film i wrzucali w Reelsy. Zresztą, przy czym wiecie o tym pewnie doskonale, że przy pobieraniu filmu z TikToka nakładają się na niego takie znaki wodne, które sobie skaczą po ekranie, tak żeby nie dało się tego w łatwy sposób wyciąć. No i teraz Instagram, żeby trochę zacieśnić tą rywalizację z TikTokiem i żeby ludzie jednak tworzyli oryginalnie na Reelsy, a nie na TikToka, wprowadza taki update do algorytmu, który będzie obniżał zasięg filmom, które zawierają znak wodny Instagrama, znak wodny TikToka lub innych aplikacji. I jest to oficjalnie opisane właśnie w tym poście, czego nie robić w ramach Instagram Reels, do którego Wam linkuję w opisie tego live'a. Przy okazji przypomnę, że możecie zostawić po sobie jakąś reakcję, na przykład łapkę w górę, serduszko, czy cokolwiek, co możecie zostawić po sobie, w zależności od tego, gdzie oglądacie tego live'a, bo też przypomnę, że możecie marketingowe podsumowanie tygodnia oglądać na Facebooku, na YouTubie i na LinkedInie. Na tych trzech portalach równolegle transmisja się toczy.
I właśnie na LinkedInie wita się z nami Piotr. Dobry wieczór, Piotrze. Natomiast Lucy na Facebooku pyta, czy wiadomo, kiedy będzie można włączyć muzykę do relacji na Instagramie. Odpowiedź jest, że nie wiadomo. Ja w zeszłym roku w wakacje, jakoś chyba w wakacje, wydaje mi się, że było to w lipcu, albo no nieważne, latem zeszłego roku, miałem przez chwilę dostęp do tej funkcjonalności, jakoś trafiłem w grupę testową i mogłem dodawać muzykę do filmów na Instagramie, ale po 2 tygodniach zniknęło to z mojego konta i nie mogłem już tego tworzyć. Wiem, że na przykład w Niemczech chyba można, póki co w Polsce nie i nie ma żadnych informacji, kiedy ta funkcjonalność na polskim Instagramie się pojawi, więc niestety nie jestem w stanie tutaj nic zapowiedzieć. Okej, kolejny... A nie, teraz przejdziemy sobie właśnie do wspomnianego już TikToka. I też a propos muzyki. TikTok zacieśnia współpracę z wytwórnią Universal Music Group, dzięki czemu więcej utworów artystów zrzeszonych w ramach UMG będzie dostępnych w TikToku. Dzięki temu użytkownicy, twórcy i marki zyskają dostęp do szerszej bazy muzycznej, w szczególności takich bardziej aktualnych i popularnych, mainstreamowych utworów, ponieważ Universal Music jest chyba największą na świecie taką wytwórnią i zrzesza albo współpracuje przynajmniej, bo już nie wdawajmy się w tego rodzaju tam współpracę typu dystrybucja i tak dalej. W każdym razie powiedzmy w swojej bazie ma wszystkich tych takich czołowych, światowych, no może nie wszystkich przesadzałem, ale większość, zdecydowaną większość tych topowych, światowych artystów muzycznych. Więc ich utwory będą pewnie w miarę szybko i legalnie dostępne do używania w filmach na TikToku. Taki oto krótki, ale myślę, że ciekawy news, ponieważ pokazuje takie, myślę, dosyć wzmocnienie tej aplikacji, szczególnie właśnie pod tym kątem muzycznym, no bo Instagram tutaj nie zapowiada nam za bardzo tego typu nowości, żeby podejmował współpracę z jakimiś wytwórniami. Póki co w Reelsach, z tego co wiem, baza muzyczna jest dosyć uboga lub taka nieaktualna, nie ma tam aktualnie trendujących utworów.
Zobaczymy, czy uda im się coś tutaj ugrać. Zapewne tego typu umowy trochę właśnie odcinają Instagrama. Zakładam, że jeśli Universal Music podpisuje taką umowę z TikTokiem, no to już zabrania ona im współpracy na przykład z Instagram Reels. No ale nie wiem, nie znam takich szczegółów, to tylko moje domniemywania. Natomiast co jeszcze odnośnie TikToka, to to, że aplikacja chyba znalazła swoje takie kolejne źródło użytkowników, czy swoją taką no, niszę, no, nie wiem, no chyba tak, niszę, a mianowicie gotowanie. Na TikToku jest bardzo dużo treści z gotowaniem, osobiście mi też często się one wyświetlają. Oczywiście to zależy od tego, kto co ogląda. Aczkolwiek TikTok podjął współpracę z Whisk. To jest taka aplikacja społecznościowa pozwalająca na dzielenie się swoimi przepisami. Po prostu możecie tam dodawać swoje przepisy kulinarne i przeglądać przepisy dodane przez inne osoby, udostępniać je, komentować i tak dalej. I współpraca polega na tym, wygląda tak samo, o, może tak powiem, wygląda tak samo jak współpraca z Wikipedią. Jeśli śledzicie poczynania TikToka, to wiecie, że można do filmu dodać link z Wikipedii i wtedy nad nazwą użytkownika, tak jak na ekranie teraz widzicie, tak wygląda ekran, to nad nazwą użytkownika pojawia się takie tam see full article i logo Wikipedii. To analogicznie wygląda to w przypadku Whiska. Pojawia się taki przycisk zobacz pełen przepis, po którego kliknięciu otwiera nam się ekran po prostu z, może tu pokażę, z tym przepisem w ramach tej aplikacji. Jest to bodajże link, więc nie trzeba posiadać tej aplikacji, ale oczywiście jeśli posiadacie ją, to od razu otworzy Wam się właśnie Whisk. No i tutaj w ten sposób wygląda taki ekran, czyli przeglądarka w ramach TikToka właśnie z wyświetlonym przepisem, który możecie sobie zapisać do Whiska. Myślę, że bardzo ciekawa funkcja, w szczególności właśnie nawet nie tylko jeśli chodzi o gotowanie, tylko taki w ogóle kierunek dla TikToka, żeby podjąć tego typu współpracę. No bo jednak mamy ten limit minuty tego filmu, nie każdy musi zapamiętać na przykład wszystkie składniki, które są potrzebne, no w przypadku przepisu, tak, wszystkie składniki i też w opisie limit znaków na pewno ograniczyłby możliwość jakiegoś estetycznego chociażby wypisania tego, co trzeba mieć. Filmików na TikToku też oczywiście nie można przewijać, co utrudnia <laughs> tego typu praktyki, więc na pewno będzie to bardzo przydatne, a myślę, że jest to też do skopiowania w innych segmentach, innych sektorach tematycznych na analogicznej zasadzie. Ok, i na sam koniec coś dla... Oj, Dobra, mamy to. Na sam koniec coś dla osób zainteresowanych e-commerce'em, a w szczególności pewnie dla tych, którzy swój sklep internetowy posiadają na platformie Shopify. Shopify to chyba jedna z największych takich gotowych SaaS-owych platform e-commerce'owych. Posiada też odpalony w zeszłym roku własny system płatności ShopPay. I w ogóle Shopify jako takie posiada dosyć dobrą integrację z Facebookiem i z Instagramem. Te API są bardzo zintegrowane i po prostu posiadając sklep na Shopify'u można w łatwy sposób automatycznie dodawać produkty do sklepów na Facebooku i na Instagramie. Można tam automatycznie wgrać sobie pixel Facebooka bez umiejętności programowania, bez konieczności pomocy jakichś osób trzecich i tak dalej. I teraz zacieśnia się ta współpraca, ta integracja. Kolejna nowość trafia do Facebooka od Shopify'a, a mianowicie właśnie możliwość korzystania z tej bramki ShopPay bezpośrednio w sklepach na Facebooku i na Instagramie. Dzięki temu, jeśli macie właśnie sklep na Shopify'u i konto na Instagramie na przykład i podpięty tam sklep z waszymi produktami, to jeśli podepniecie tą bramkę ShopPay, użytkownicy będą mogli dokonać zakupu bez wychodzenia z aplikacji, nawet jeśli właśnie system Facebook Pay, który też w niektórych krajach jest dostępny, to właśnie nawet jeśli w kraju waszych klientów nie jest to dostępne, na przykład w Polsce, to z ShopPay będzie można skorzystać. Klikamy w produkt, dodajemy do koszyka, przechodzimy do płatności, wybieramy ShopPay jako metodę płatności i gotowe. Zamówienie zostaje złożone. Oczywiście trzeba mieć, czy tam podać kartę, którą on zapamiętuje, więc przy przyszłych zakupach jest to już natychmiastowe praktycznie. Myślę, że bardzo ciekawa nowość. Tutaj też w artykule, który opisuje tą integrację, na samym dole jest link i można sobie więcej poczytać o tej bramce w ogóle, o ShopPay. Tak tylko na koniec dodam, że to właśnie jest bardzo ciekawe dla właścicieli e-commerce'ów, chociaż wydaje mi się, jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, ale wydaje mi się, że mimo wszystko Shopify w Polsce nie jest aż tak popularny. Cenowo może nie odstaje za bardzo od polskich SaaS-ów typu Shoplo czy Shoper na przykład, ale z tego, co się orientuję, to ma integrację tylko z Przelewy 24, przy czym tam jest dosyć wysoka opłata pobierana, prowizja.
No i oczywiście brak supportu w języku polskim, co pewnie większość osób zniechęca, bo w razie problemów można długo, długo czekać na odpowiedź. Ale nie wiem, nie mam sklepu na Shopify'u, więc to tylko tyle, na ile się orientuję. Jeśli ktoś z Was ma, to chętnie poznam opinię w komentarzu. Chyba że nie chcecie się dzielić tym publicznie, to możecie do mnie napisać prywatnie albo wysłać maila hubert.jezierski@sprawnymarketing.pl. Ale dobra, na sam koniec standardowo nasze ogłoszenia parafialne, że tak powiem, czyli magazyn Sprawny Marketing. Zachęcam Was do kupna, jest nowy numer z Szymonem Negaczem, zwycięzcą I Love Marketing konferencji. Na okładce narysowanej przez Tomka Brusika zrysuje Facebooki. I co jeszcze wyróżnia ten magazyn, to to, że od dwóch numerów to wydanie jest grubsze i to jest ponad 170 stron wiedzy, a weźcie pod uwagę, że to jest taki duży format, nie wiem w sumie, czy to jest A4, nie, chyba nie, ale coś w tym stylu, więc no, jakby to zmniejszyć, to wyjdzie taka książka. A po drugie, nadal można zaprenumerować Sprawny Marketing w obniżonej cenie i jest to niecała stówa netto za 4 numery, czyli prenumeratę roczną. Cztery kolejne numery trafią w wasze ręce z darmową wysyłką za taką kwotę, jeśli zdecydujecie się zaprenumerować. Jest też opcja oczywiście prenumeraty elektronicznej, jest ona niewiele tańsza, albo mieć te dwie w tej samej cenie. Konferencja I Love Marketing w tym roku pod koniec kwietnia. Będzie to edycja specjalna, wystąpi na niej 20 najlepszych prelegentów w historii I Love Marketing. Z tego co wiem, prelegenci już są ogłoszeni, w sensie podzieleni na dni, kto z kim wystąpi i to możecie sobie sprawdzić na socialach Sprawnego albo tutaj na stronie. Konferencja potrwa 4 dni, każdego dnia po 4 godziny i będzie składać się z nagranych prezentacji, wcześniej nagranych, zmontowanych, tak żeby to było płynne i ciekawe. A w międzyczasie będą dyskusje na żywo tych prelegentów w studiu Sprawnego Marketingu. I tutaj na stronie konferencji ilovemkt.pl, jak sobie zjedziecie trochę niżej, to właśnie jest dostępny program z podziałem na 4 dni. Po kliknięciu takiego boksa możecie sprawdzić sobie harmonogram konkretnego dnia i tematy prelegentów. Większość z nich już te tematy podała.
Wystąpi też Krzysztof, który kiedyś współprowadził ze mną ten program. Pewnie go jeszcze kojarzycie, jeśli oglądacie marketingowe podsumowanie tygodnia od dawna. Na sam koniec szkolenia sprawnego marketingu, które cały czas są dostępne, pomimo ograniczeń i obostrzeń odbywają się w formie online, więc nie musicie się bać o jakiekolwiek odwołanie, a jeśli warunki na to pozwolą, że tak powiem, to oczywiście można też wziąć udział stacjonarnie, ponieważ szkolenia są hybrydowe. Pełną agendę, rozpiskę tych szkoleń, kiedy, które, gdzie znajdziecie na stronie szkolenia.sprawny.marketing. Tutaj na dole jest tabelka i właśnie z podziałem na miasta można sobie sprawdzić, co, kiedy i gdzie. A po wybraniu konkretnego szkolenia, tutaj na przykład klikając więcej, możecie sprawdzić szczegółowy program, czego się tam dowiecie. Ok. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za oglądalność. Jeszcze raz przypominam o możliwości zostawienia jakiejś reakcji pod tym filmem, a może nawet udostępnienia. No i co? Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia w poniedziałek o 19:00. Cześć.